No cóż ja wam mogę odpowiedzieć na takie komentarze? No, mm, słuchajcie, jest grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli tak naprawdę moja walka o to, żebym mógł normalnie funkcjonować, e, mógł kontaktować się z córką, mógł ją wychowywać, e, trwa już pięć lat. I to, moi drodzy obserwujący, jest pięć lat e, rozwodu, pięć lat wszelkiego rodzaju możliwych spraw karnych, nie tylko moich, ale także moich najbliższych, e, czyli zakładanych między innymi wobec mnie, wobec mojej partnerki. pięć lat szarpania się z tym systemem, pięć lat nabijania pieniędzy sądom, adwokatom, różnego rodzaju biegłym. A to jeszcze nie koniec. Cały ten czas walczę o to, żeby moja córka miała tatę i mamę. I niestety dzień wczorajszy sprawił, że prawdopodobnie ten weekend jest ostatnim weekendem i ostatnimi dniami, w których moja córka ma szansę spędzić czas ze mną, ze swoim przyrodnim bratem, a te święta prawdopodobnie będą ostatnimi, w których zobaczę swoją babcię i prababcię. Do tej pory bywałem z moim dzieckiem maksymalną ilość czasu, która została mi dana, w cudzysłowie oczywiście, czyli zabezpieczona przez sąd, co też nie było łatwe, o co też musiałem walczyć. Opłacałem mojemu dziecku zajęcia dodatkowe, kupowałem co potrzebuję, zabierałem na wakacje, na wyjazdy weekendowe, na narty, nie wiem, do restauracji, wszędzie gdzie się tylko dało i na tyle, na ile było mnie stać, na tyle płaciłem alimenty. W przeciągu tych kilku lat ciągłej walki Wyzbyłem się w zasadzie z całego majątku, który posiadałem, ażeby móc opłacić adwokatów w celu obrony siebie, jak również mojej partnerki, mojej rodziny. Więc na dzień dzisiejszy komornik nawet nie ma z czego ściągać, a ja zostałem najprościej w świecie takim zwykłym alimenciarzem. Nie takim, co nie płaci, bo nie chce, bo nie czuje takiego obowiązku, tylko takim, który chciał się do tej pory zajmować swoim dzieckiem, który to robił i który każdy pieniądz, który miał, który został, wpłacał do komornika. Oczywiście wiszą nade mną jeszcze grzywny z innych spraw karnych, które zostały założone, które zawierają się w konflikcie okołorozwodowym, a których fizycznie nie mam już z czego spłacać. I w tym momencie doszło do tak kuriozalnej sytuacji w tym popierdolonym systemie, że będąc tym alimenciarzem zostaję wzywany na przesłuchanie w związku z podejrzeniem przestępstwa z artykułu dwieście dziewięć, a więc niealimentacja. W tym przestępstwie chodzi o to, tak ogólnie powiem, że przerąbane mają ci, którzy nie mają z czego tego zapłacić, bo sądy tego w ogóle nie biorą pod uwagę. Natomiast ci, którzy nie płacą złośliwie i mają na to, żeby teraz to na przykład uregulować w przeciągu trzydziestu dni, mogą uniknąć kary. Natomiast ci, którzy nie uchylają się od tego płacenia, tylko płacą na tyle, co mają, tej szansy niestety nie dostają. I tu dochodzi do kolejnej kuriozalnej sytuacji, czyli człowiek, który nie ma, zostaje ukarany albo karą grzywny, albo karą aresztu, e, gdzie nie mając na alimenty musi zapłacić jeszcze grzywnę, e, albo odbyć karę aresztu, a tym samym przez ten czas e, zadłużenie alimentacyjne dalej rośnie. W takim momencie taki człowiek staje przed dylematem, czyli mm, albo opłaca dalej na przykład zajęcia swojego dziecka dodatkowe, mm, jeździ po dziecko ileś tam kilometrów do innej miejscowości, na co wydaje pieniądze oczywiście, bo musi, musi pożyczyć samochód.
i zapłacić tyle, co ma, ryzykując tym, że zostanie po prostu ukarany karą grzywny za to, że jest alimenciarzem, albo zrezygnować z kontaktów z dzieckiem, ponieważ musi dojeżdżać, zrezygnować z płacenia na dodatkowe zajęcia, ażeby móc uzbierać na pełną kwotę tych alimentów. Przy czym warto podkreślić, że ustalenie wysokości tych alimentów oparło się w zasadzie o widzimisię, czy też opiera się w zasadzie o widzimisię sędziego. I takim stanem rzeczy obwiniam tylko i wyłącznie system prawny w Polsce, obwiniam sędziów i przede wszystkim sędziów, bo to oni takie postanowienia wydają. Nieważne, co sobie druga strona życzy, ważne jest to, kto to postanowienie wydaje, a są to tylko i wyłącznie sędziowie. I w takich przypadkach ten drugi rodzic może potem o tym rodzicu właśnie opowiadać takie dyrdymały i historie, że ojciec się w ogóle nie interesuje dzieckiem, że ma dziecko gdzieś, że nie odwiedza, że nie zabiera, że nic nie opłaca. Nie opłaca dlatego, że nie ma ku temu możliwości. Nie odwiedza dlatego, że nie ma ku temu możliwości, bo stanął przed wyborem, czy otrzymać grzywnę, której nie będzie w stanie zapłacić i za którą pójdzie do więzienia później, bo zostanie mu to prędzej czy później zamienione na karę odsiadki albo jakiś tam robót społecznych, <laughs> co spowoduje, że nie będzie mógł też pracować. Jeżeli nie zapłaci alimentów, to czeka go w dalszym okresie również to samo, więc i tak nie będzie tego dziecka widział. Albo zapłacić te alimenty w jakiś sposób, zadłużyć się po raz kolejny. Niektórzy już nie mają gdzie się zadłużać. I do tego więzienia nie pójść. Przynajmniej też tymczasowo, bo później jak nie będzie wywiązywał się ze swoich zaległości, to i tak prędzej czy później go to czeka. I winą za taką sytuację można obarczyć tylko i wyłącznie system prawny w Polsce, stosowanie tego prawa i sędziów, którzy wydają takie postanowienia. I takie jest moje zdanie. I to są właśnie przypadki, w których ojciec, który chce się opiekować dzieckiem, który naciska na opiekę naprzemienną, który chce dać swojemu dziecku jak najwięcej, nie może dać nic, bo staje się alimenciarzem, bo musi kombinować, jak to te alimenty zapłacić, jak nie stracić dachu nad głową.
I tak dalej. A drugi w tym czasie rodzic może opowiadać dziecku, że ten rodzic się nim przestał interesować, odszedł i ma je gdzieś. I właśnie ja stanąłem przed takim wyborem i w dniu dzisiejszym bardzo dziękuję za to prokuraturze w Cieszynie, sądowi w Cieszynie i sądowi okręgowego, okręgowemu w Bielsku Białej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zniszczyliście życie kolejnego dziecka.